O Jezu, Ty wiesz, jak słabą jestem, przeto bądź ze mną zawsze, kieruj moimi czynami, moją całą istotą. Ty mistrzu mój najlepszy. Naprawdę, Jezu, lęk mnie ogarnia, widząc nędzę swoją, ale zarazem uspokajam się, widząc niezgłębione miłosierdzie Twoje, które o całą wieczność większe jest od nędzy mojej. I to usposobienie przeobleka mnie w moc Twoją, o radości, jaka płynie z poznania siebie, o prawdo niezmienna, trwałość Twa wieczna. Kiedy po pierwszych ślubach wkrótce zapadłam na zdrowiu, a pomimo serdecznej i troskliwej opieki przełożonych i zabiegów lekarskich czułam się ani lepiej, ani gorzej, w ten czas zaczęły mnie dochodzić zdania, że udaję, i tu zaczęło się moje cierpienie, które stało się podwójne. Trwało to dosyć długi czas. W pewnym dniu skarżyłam się Jezusowi, że jestem ciężarem dla sióstr. Odpowiedział mi Jezus: nie żyjesz dla siebie, ale dla dusz. Z cierpień Twoich będą korzystać inne dusze. Przeciągłe cierpienie Twoje da mi im światło i siłę do zgadzania się z wolą moją. Amen.